Witajcie, kochani, chwała Panu Jezusowi. Wiecie, chciałem się podzielić z wami czymś, czego ostatnio doświadczyłem, ale zacznę od początku. Kilka dni temu obudziłem się rano i usiadłem na łóżku i poprosiłem Pana Boga o to, żeby jak chce, tak i jak uważa, to żeby mnie po prostu użył dzisiaj do czegoś tam, prawda, co on uważa, tak, żebym był, bo ja po prostu chcę być przydatny, chcę być użyteczny dla niego, żeby, żeby po prostu wykorzystał, jak chce, to żeby wykorzystał moje, mnie, tak, mnie całego do swoich celów. No i potem, no, wstałem, tak, zjadłem śniadanie. No i okazało się, że wyskoczyła mi nagle pewna sprawa, którą gdzieś muszę załatwić tutaj w okolicy mojego miejsca zamieszkania, tak? No a że ja na ogół wychodzę z domu i zaraz wsiadam do samochodu, tak, bo jadę gdzieś do pracy, a ta sprawa do załatwienia jest dosyć blisko mnie, więc powiedziałem, a dobra, to nie ruszam auta, tak, przejdę się ten kawałek piechotą, bo tam w ogóle ciężko zaparkować, to ja tam będę krążył, jeździł, tak, to szybciej będzie mi pójść piechotą, załatwić sprawę i wrócić. No i tak zrobiłem, nie? Poszłem tam, załatwiłem sprawę i jak wracałem, zatrzymał mnie człowiek pewien, tak? Bezdomny, ale tak bardzo grzecznie do mnie podszedł, nie? I ten, i, i, i mówi, że mu bardzo wstyd, że on musi prosić, ale jest bezdomny. No było widać, że nie jest z nim dobrze, tak ogólnie, nie? No i wiecie, przypomniało mi się to, to ta moja prośba do Pana Boga. No i mówię, okej, zatrzymałem się i ten, rozmawiałem z nim. E, prosił mnie tam, nie, że jest bezdomnym, że, że potrzebuje tam na przetrwanie, nie, żeby tam pomóc mu jakoś. No to zrobiłem mu tam jakieś zakupy, zapytałem go, co mu jest potrzebne. E, zapytałem, co mu jest potrzebne, no to mi powiedział, to, to poszłem mu, kupiłem. No ale wyszedłem z tego sklepu i, i mówię, no tak, tak to nie może być, nie? Tak się nasza, ta, tak sobie myślałem, wiecie, że to przecież nasza rozmowa nie może się tak skończyć, bo jak Pan Bóg mnie chciał użyć, to z pewnością nie po to, żebym ja mu tylko coś tam kupił, ale żeby mu opowiedzieć o Panu Jezusie. No i wiecie, opowiedziałem mu, tak? Zapytałem go, czy słyszał o Panu Jezusie. On mówi, że tak, nie? Słyszał, pewnie, wiecie, gdzieś tam pogrzebał w kieszeni, w spodniach, wyciągnął różaniec. <laughs> Ale ja nie zwróciłem na to uwagi, bo wiecie, jak się zaczyna na takie coś zwracać uwagę, to temat się zmienia i po, po prostu diabeł zwycięża, nie? To wiecie, my nie, nie możemy się temu poddawać, nie? Żeby zwracać uwagę na takie coś. Niech ludzie nam pokazują, co chcą, tak? Ja mam, ja mam coś do powiedzenia i ja się tego trzymam, że ja chcę przekazać to, co ja mam do powiedzenia. I w ogóle nie zwracam uwagi na te jakieś tam, na, na te rzeczy, które ktoś tam coś robi, nie? Bo to by po prostu zakończyło rozmowę, tak? Więc powiedziałem mu o Panu Jezusie. Modliłem się w duchu, żeby mnie Pan prowadził. I, i fajne, muszę powiedzieć, wiecie, nie było jakichś tam wodotrysków, jakiś specjalny, jakiegoś właśnie specjalnego e, uczucia, jakiegoś tam przeżywania, jakieś, jakieś, wiecie, nie było czegoś takiego.
Nieraz jak, jak, jak się mówiło komuś o Panu Jezusie, to, to temu towarzyszyły jakieś takie doświadczenia też wewnętrzne. A tym razem było tak zupełnie spokojnie. Ja mu powiedziałem, ja mu powiedziałem świadectwo, ja mu powiedziałem oczywiście o grzechach, o krzyżu, o tak dalej, ja to wszystko mu powiedziałem. Bardzo, bardzo krótko, tak, ale, ale powiedziałem, że może przyjść do Pana Jezusa taki, jak jest, nie? I tak dalej. Po prostu powiedziałem mu Ewangelię, tak, bo nie to jest tutaj najważniejsze, co ja chcę powiedzieć. Ja tak powoli zmierzam do, do tego celu, tak, który chcę powiedzieć i który, mam nadzieję, będzie dla nas w ogóle zachętą. I ja porozmawiałem z nim, pożegnałem się, mówię, muszę lecieć też do pracy. No i wiecie, cieszyłem się, tak? Wiecie, nie była to jakaś taka radość, która by mnie rozpierała od środka, ale cieszyłem się. Podziękowałem Panu Bogu, wsiadłem do samochodu, podziękowałem Bogu, pomodliłem się o tego człowieka, ale z tym człowiekiem się nie modliłem. Nie? Ja po prostu mu powiedziałem. Wiecie, ja, ja, ja wsiadłem potem do samochodu, mówię, jakie to jest proste, nie? Jakie to jest proste, no po prostu powiedzieć, powiedzieć komuś, powiedzieć komuś o Panu Jezusie. Tak po prostu. No i co dalej? I wiecie co? Dzień minął i poszłem spać. Obudziłem się w nocy i no i chciałem się modlić, tak? Więc, więc wiecie, wstałem z łóżka, podniosłem się, jakoś tam się modliłem. Nawet nie pamiętam już teraz, bo to, to nie jest najważniejsze tutaj, tak? Ale po prostu wstałem, podniosłem się, żeby się pomodlić. I wiecie co? I przyszła mi wtedy, przyszła do mnie taka myśl. I to właśnie to, to jest to, to sedno, którym się chciałem z wami podzielić. Przyszła do mnie taka myśl. A myśl, myśl brzmiała tak. Wiecie, ja, ja przy tym, ja poczułem przy tej myśli takie Boże dotknięcie, ale mimo wszystko ja byłem taki, to, to było w nocy, ja potem, ja potem nie wiedziałem, tak, nie miałem pewności, czy to Bóg skierował słowo do mnie, czy mi to przyszło na myśl, wiecie, ja, ja chciałem, żeby Pan Bóg mi to po prostu potwierdził, tą, tą myśl. I wiecie, ta myśl brzmiała tak. Jeśli mówisz komuś o Panu Jezusie, to masz prawo modlić się o cokolwiek. Masz prawo modlić się o tego człowieka. I wiecie, taka myśl, nie? Ja, ja się zastanawiałem nad nią w, w, te, w nocy jeszcze leżałem, mówię, wow, jaka niesamow- jakie to jest niesamowite, nie? Faktycznie, bo to, to potwierdza Słowo Boże, tak? Bo, Słowo Boże to potwierdza, że, bo jest napisane, że oni szli, głosili Słowo. Wiecie, ja może to przeczytam, bo ja tu mam przygotowane. Ewangelia Marka szesnaście dwadzieścia, nie? Mówi na przykład tak. Oni zaś poszli i wszędzie kazali, a Pan im pomagał i potwierdzał ich słowo znakami, które mu towarzyszyły, nie?
Jest jeszcze inne miejsce, bo to jest ciekawe, bo to w trzy miejsca są, nie? A to są, to jest trzech świadków, tak? <laughs> Trzy miejsca. A na podstawie dwóch lub trzech świadków będzie każda sprawa. Dzieje czternaście trzy. I przebywali tam przez dłuższy czas, mówiąc odważnie w ufności ku Panu, który słowo łaski swojej potwierdzał znakami i cudami, jakich dokonywał przez ich ręce, tak? Wiecie, chodzi mi o to, że potwierdzał Pan ich słowa, nie? Że to, co oni mówili. Dlatego mi przyszło na myśl to, że jak komuś mówię Ewangelię, jak komuś opowiadam o Panu Jezusie, to mam prawo się o Niego modlić. I Hebrajczyków tak samo, nie? Hebrajczyków dwa cztery. To jest mowa o słowie, tak? Ogólnie o słowie. I czwarty werset mówi: a Bóg poręczył je również znakami i cudami i różnorodnymi, niezwykłymi czynami oraz darami Ducha Świętego według swojej woli. Ja tak sobie myślałem nad tym i na drugi dzień podzieliłem się z jednym bratem tym, tym swoim takim właśnie, tą myślą i tym, tym moim takim właśnie spostrzeżeniem. I, i wiecie, przyszła mi do głowy taka myśl i to jest, i to jest ważne, słuchajcie, to jest ważne w tym, co ja, co ja mówię, bo chodzi o to, że jak ja mówiłem to temu bratu, tak, jak ja się z tym dzieliłem z nim, to mi się ta myśl rozwinęła bardziej. I mówiąc mu o tym, ja mówię tak, że to, że to chodzi o to, że ja komuś, ja z kimś się dzielę Ewangelią, ja mówię o Panu Jezusie i potem na przykład pytam się go, pytam się tego człowieka, jaki masz problem, tak? Jaki masz problem? Co, co cię dotyka, co się dzieje w twoim życiu? O co, co, o co chciałbyś, żeby się modlić, tak? Żeby Pan Bóg, żeby Pan Bóg to rozwiązał. Wiecie, ja, ja zaraz wam wyjaśnię, o co mi, dlaczego ja to tak mówię, ale, ale to jest, to jest ważne tutaj, nie? Że, bo my często na przykład widzimy kogoś chorego i od razu byśmy się modlili o jego uzdrowienie, nie? Ale zobaczcie, że jak ślepy przyszedł do Pana Jezusa, to Pan Jezus się go spytał, co chcesz, żebym ja ci zrobił, co chcesz, żebym ci uczynił. Bo tak sobie pomyślałem, wiecie, że ktoś może być ślepy, ale może mieć inny problem. Może mu ta ślepota tak nie przeszkadzać, tak? On może mieć inny problem. Na przykład, nie wiem, może jest chory gdzieś tam na raka, nie wiem, na raka żołądka, na przykład, tak mówię w, w cudzysłowie, nie? I, I może on by chciał z tego raka być uzdrowiony, a niekoniecznie ze ślepoty. Wiecie, chodzi mi o to, że to człowiek, ktoś powinien zdefiniować swój problem, a nie my za niego, tak? Nie ja za niego. I tak sobie myślałem wtedy, nie, że tak sobie, no, układałem sobie taką historię, tak, że ja podchodzę, idę, tak, ktoś do mnie podchodzi, bo do Pana Jezusa też ludzie przychodzili, nie? On, ludzie do Niego przychodzili, nie On chodził i szukał ludzi, tylko ludzie przychodzili do Niego. I na przykład ja idę, ktoś mnie zaczepia, tak jak ten, tak jak ten bezdomny, tak? I ja, i on, on mnie zaczepił, ja z nim rozmawiam i ja mu zwiastuję Ewangelię wtedy. I kończę zwiastowanie i się go pytam o jego problem, żeby, i to jest, to jest bardzo To jest bardzo potężne, myślę, nie? Bo tak, taki człowiek niekoniecznie w tym momencie musi, wiecie, uwierzyć, upaść na kolana i tak dalej, ale jak on powie o swoim problemie ludzkimi sposobami nierozwiązalnym, tak? A ja pomodlę się w imieniu Jezusa, tak? Poproszę Ojca o rozwiązanie tego problemu, to Pan Bóg to zrobi. I to się pokrywa, wiecie, z tym, co jest napisane w Ewangelii Jana, i to jest tutaj bardzo ważne. piętnasty rozdział, siódmy werset mówi tak: jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, proście o cokolwiek byście chcieli, stanie się wam. Nie, zobaczcie, o cokolwiek byście chcieli. I potem szesnasty werset mówi tak samo: nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli i owoc wydawali, i aby owoc wasz był trwały, by to, o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim, dał wam. Nie? O cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim. Wiecie, ten siódmy werset mówi tutaj, proście o cokolwiek byście chcieli. I to jest ciekawe, że to, ja to tak teraz rozumiem, to nie chodzi o moje chcenie, co ja chcę prywatnie, ale moje chcenie, tak, to moje chcenie ma być motywowane tym drugim człowiekiem, tak, tym, co, co jego dotyka, tym, co jest jego problemem, to ma się stać tym moim chceniem, tak, rozumiecie mnie? To nie jest, że, że wiecie, no cokolwiek ja sobie ubzduram, nie, i cokolwiek ja chcę, nie. I zobaczcie, i tu Pan Jezus mówi, przez to uwielbiony będzie Ojciec mój, nie? Przez to będzie, jeśli obfity owoc wydacie i tak dalej. Wiecie, znacie te słowa. I ja sobie tak sobie to wyobrażałem właśnie, tak o tym myślałem, że ja mam prawo, właśnie wtedy mam prawo modlić się o cokolwiek, naprawdę o cokolwiek, co jest problemem danego człowieka, a nie co ja sobie ubzduram, mam prawo się modlić. Ale powiem wam tak, to przyszło mi tak na myśl, nie? Wiecie, to nie było takie, to nie było w moim odczuciu takie ewidentne, że ja wiedziałem, że mi to Pan Bóg powiedział, bo czasami tak jest, ale ja tutaj nie, ja, ja tak, ja odczułem Bożą obecność, ale mówię, Panie, ja nie wiem, czy to tak, czy to od Ciebie słowo było, czy to mi po prostu jakoś przyszło na myśl. Ja bym chciał, żebyś mi to potwierdził, tak, żebyś mi to w jakiś sposób, no, że to od Ciebie, że, że to właśnie tak jest, żebyś mi to potwierdził. I wiecie co, wczoraj ten brat, z którym ja się tym dzieliłem, on mi podesłał jedno takie nagranie, kazanie, które się pojawiło w internecie, tak? Ale ja bym to, tego posłuchał, ale ja bym tego posłuchał dopiero w poniedziałek prawdopodobnie, ale że on mi wczoraj podesłał je i ja miałem wczoraj czas, to posłuchałem wczoraj. I wiecie co, ja bym, ja bym, ja chcę wam puścić kawałek tego nagrania, taką końcówkę, może ktoś z was to słyszał już, ale powiem wam, dla mnie to był, dla mnie to był normalnie cudowne, tak? Cudowne, bo, bo ten brat w tym kazaniu powiedział dokładnie wszystko to, o czym ja mówiłem i co ja miałem na myśli. Posłuchajcie.
And now when we are working in Iran,
I teraz, kiedy pracujemy w Iranie,
we have even <laughs> brought it a little bit further than this.
poszliśmy nawet o krok dalej.
Uh, because of the uh, situations in the country uh,
Ze, ze względu na sytuację, jaka panuje w Iranie,
and tremendous uh, dangers and difficulties for the believers to uh, regularly come together.
ponieważ chrześcijanie są tam narażeni na wielkie ryzyko, to jest bardzo niebezpieczne dla nich, żeby w ogóle się spotykać.
So when the uh, Back to Jerusalem missionaries are sharing the gospel to a, uh, a Muslim
To kiedy misjonarze z Back to Jerusalem dzielą się tam Ewangelią z jakimś, z jakimś muzułmaninem czy muzułmanką,
person, this is where they challenge them every time.
to tutaj jakby spotykają się z pewnym wyzwaniem. Za każdym razem dzielą się swoim świadectwem.
They share their own testimony. I have personally met Isa,
Mówią, ja osobiście spotkałem się z Isa, z Jezusem.
and this is what he have given to me.
I oto, co On mi dał.
And uh, then they say, is there something in your life which is really difficult and bothering and, and problem for you?
I potem mówią tak. Czy jest coś w twoim życiu, co jest naprawdę dla ciebie trudne, co jest naprawdę wielkim problemem?
And when the person starts to share,
I kiedy ta osoba zaczyna się dzielić,
then they say, let's pray together.
to wtedy mówią, pomódlmy się razem.
And for the first time in his life, this Muslim background person start to pray a prayer in the name of Isa, the Son of living God.
I po raz pierwszy w życiu tej osoby, ta osoba pochodząca z muzułmańskiego świata, zaczyna się modlić, powtarzać modlitwę w imieniu Isa, Syna Boga Żywego.
And hundred out of hundred times,
I sto na sto przypadków
God will answer that prayer.
Bóg odpowiada na tą modlitwę.
And that person is amazed. How is this possible?
I ta osoba jest w szoku, jak to jest możliwe?
I've been praying Allah for forty years,
Modliłem się o to do Allaha przez czterdzieści lat i nic nie dostałem, żadnej odpowiedzi.
and I never gotten anything answered. And your Jesus, right here on the street, is answering my prayer.
A twój Jezus, twój Isa, właśnie tu i teraz, na ulicy, odpowiada na moją modlitwę.
It almost looked like he's alive.
Wygląda na to, że on chyba żyje.
And that's the way people come to salvation.
I to jest ta droga, która doprowadza ludzi do zbawienia.
So the gospel is proclamation of the word
Więc Ewangelia jest ogłaszaniem słowa
and action.
i jest działaniem.
No może wystarczy tyle. I wiecie, i dla mnie to jest po prostu niesamowite, że ten brat, którego przed chwilą mogliśmy posłuchać ten fragment, To on tam w którymś miejscu powiedział dokładnie to, co ja, to, co ja właśnie mówiłem, to, co ja miałem na myśli, nie? Że najpierw szło słowo, a potem Pan Bóg je potwierdzał. I on też cytował właśnie te fragmenty z Ewangelii. I dla mnie to jest takie niesamowite, wiecie, ja to, ja to kocham, jak Pan Bóg mnie uczy sam, tak? Sam mnie uczy swoich dróg. I to jest coś, na czym mi bardzo zależy, tak? Na poznawaniu dróg Bożych. I wiecie, i, i teraz od tej pory ja myślę, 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 że wy też, <laughs> ale ja będę właśnie to stosował. Ja będę to stosował. Ja będę chciał, będę się modlił zawsze, ilekroć będę wychodził gdzieś z domu, to będę chciał, żeby Pan Bóg mi ludzi przyprowadzał, żeby, żeby podsyłał do mnie ludzi i żeby mógł zwiastować im Ewangelię i modlić się, właśnie modlić się, bo ten brat w tym, wiecie, to jest godzinne nagranie, tak, ale godzinne kazanie, ale on mówi tam właśnie, że te rzeczy, które, te problemy dla ludzi, które są dla nich nierozwiązywalne i, i, po, i jak my, wiecie, głosimy Ewangelię im i, i modlimy się potem o te problemy i Pan Bóg je rozwiązuje, to to jest coś, co otwiera im serca, nie? I że oni po prostu mówią, no faktycznie ten Bóg żyje, to jest prawdziwy Bóg. I wtedy, i wtedy do Niego się nawracają, tak? Bo, ten, bo Pan Bóg stawia swoją pieczątkę na tym. I to jest, wiecie, to jest, wiecie, wspaniałe moim zdaniem. Dla mnie bardzo zachęcające, mam nadzieję, że dla was również. Także, kochani, z tym krótkim takim słowem chcę was zostawić. Niech was Pan błogosławi.